Cześć, czołem, dzisiaj spojrzymy trochę na harta. E, taka drobna sprawa, ale moim zdaniem konkretna. Rzecz, która dotyczy wielu hartów tak naprawdę, bo miałem duży problem ze znalezieniem zbiornika, który nie był e, tutaj pokryty e, toną szpachli. A mianowicie dlatego, że zobaczcie sobie jedną rzecz. Pasowanie tego zawieszenia i zbiornika jest na tyle niewielkie, że z trudnością tak na styk wchodzi mały palec, a akurat ja paluszki mam dziewczęce. A teraz zobaczcie, co jest z drugiej strony. Zrobimy tak. I wejść tutaj to może co najwyżej, ale mój paznokieć i to jeszcze złożony na pół. I teraz jeszcze jedna rzecz. Co tu przeżywać, nie? To już najwyżej gąbkę przykleić i, i będzie super, nie? No ale dobra, przecież nie po to przygotowujecie wszystkie elementy właśnie w postaci ramy i tak dalej, wahacza przed lakierowaniem, czyli spawacie, naprawiacie, żeby później przyklejać gąbka, bo żeby wam zawieszenie obijało zdrowy zbiornik. Ktoś zaraz powie, no ale debilu, masz tu ze trzy milimetry, nie ma prawa rąbnąć. Jak pewnie każdy właściciel harta wie, dolna półka jest tylko skręcana, górna jest tylko na zacisk do lagi. I to zawieszenie nie jest jakoś mega sztywne, a nie daj Boże jakaś gleba, albo nawet może, nie wiem, nie będę sprawdzał, jakieś porządne machnięcie kierownicą w tę stronę może spowodować, że półka, bo tak naprawdę półka jest najbliżej, może wam rąbnąć tutaj i uszkodzić lakier. I teraz ktoś powie, no ale debilu, trzeba było zrobić przed lakierowaniem. Otóż jak robiłem dwie ramy od harta, bo wtedy robiłem akurat dwie, to w jednej wymieniłem cały ten ogranicznik na nowy, wycięty na laserze, a w drugiej ramie, bo tam był uszkodzony, a w drugiej ramie napawałem, żeby był troszkę wyższy. I teraz nie pamiętam, która rama jest która tak naprawdę, ale wynikowo wyszło tak, że jest dosyć i tak blisko. I co teraz z tym zrobić, żeby ogarnąć to bezinwazyjnie? Otóż jak dawałem do lakierni proszkowej części, to dorzuciłem półkę górną, której poszerzyłem ten języczek trochę i oszlifowałem. I teoretycznie, jeżeli tu coś nie było kombinowane, nie było inne, bo my wymierzałem sobie tamten, to po zmianie tej półki powinna ta odległość się troszkę nam zwiększyć. Dodatkowo, jak widzicie, jeszcze są śruby powkręcane, szpilki, żeby nie zalali mi tych gwintów i trzeba będzie je zaraz usunąć. Ściągniemy kierownicę, ściągniemy licznik, ściągniemy półkę górną delikatnie, żeby nie pieprznąć tym zawieszeniem teraz w zbiornik. I wymienimy półkę. Już jest tutaj ryska, już coś, coś ktoś zrobił, albo ja, albo ktoś tu jak chodził, to zahaczył. I od razu sobie zapakujemy tą kierownicę szerszą od M Z w oryginalne mocowania. Założymy z powrotem oczywiście licznik i przymierzymy przełączniki, jak na niej siadają. No ale dobra, do dzieła. Delikatnie, ostrożnie działamy powoli. Start.
Zobaczcie, tu się opiera z jednej strony, tu się opiera z drugiej strony. No i teoretycznie tego wiadomo, no nie widać, bo ciężko złapać kąt, nie? Ale z tej strony powinny być troszkę szersze. Ja już pokazałem tą wodę utlenioną w kremie. Tak, blondi trzeba będzie zrobić i tyle.
Dlaczego nie masz jaśniejszy nos?
Co? Nie? Za mało światła widać. W każdym razie... Aha, jeszcze jedna rzecz, zobaczcie sobie jedną rzecz. Dzisiaj widziałem na grupie, ktoś udostępnił harta po remoncie, no wszyscy tam się rozpływali. Och, ach, to są zrobione ocynki te, te i nie tylko, i pełno innych rzeczy. No i teraz jest gadka, ale w ogóle warto robić ocynki, nie warto robić ocynków. Od razu pozdrawiamy kolegę Piston Mania, któremu super idzie odbudowa, ale jedna rzecz mi się nie podoba i muszę to pokazać. Zobaczcie sobie. <laughs> Ocynk w dobrym stanie kontra ocynk e, odnowiony. Panie Piston Maniak, apeluję, żebyś pan zrobił ocynki, wtedy będzie szóstka z plusem. No i dzisiaj widziałem na grupie jakiegoś gościa, co dodał harta, jak skręca po remoncie w idealnym stanie, wszystko zrobione, no luks torpeda, e, szóstka z plusem i druga za wykonanie i skręca polakierowaną górną półkę tymi śrubami i tym, tymi podkładkami powiększonymi, sorry, nie mogę złapać ostrości, tym skręca tym górną półkę, tylko że nie ma tego cynkowanego, tylko ma to w takim stanie. Zobaczcie. Pasuje? Nowa przednia lampa z plastiku. No sorry. Pasuje? Polakierowany zbiornik boczek. No sorry. Pasuje? No pewnie, że nie pasuje. Dobra, czyszczę te gwinty w półce i skręcam tą górę i jedziemy dalej. No i dobra, troszkę go tu uzbroiliśmy. I tak jak tutaj przerwa z tej strony jest właściwie bez zmian, czyli na mały palec. Tak tutaj z tej strony niewiele się zwiększyła. Z tej lewej strony, ale jest więcej. Jest, jest lepiej, niewiele, ale jest lepiej. Zawsze to bezpiecznie. Nie przewidziałem też tylko jednej rzeczy, że zmieniając kierownicę na szerszą, tu będzie bardzo blisko. Gdzieś pewnie około. Ale nic nie uderza, nic nie haczy. No wiadomo, przy glebie i tak będzie problem. Z tej strony, z tej strony jest y, oczywiście lepiej. No ale wiadomo, bliziutko. Wygląda teraz tak. Moim zdaniem troszkę poważniej. Nie, to nie jest oryginał. Ciekawe, jak się będzie na niej jeździło. Bo jest troszkę, moim zdaniem mogła być jednak trochę wyższa. Ale najwyżej jak będzie źle, to coś innego wymyślimy. Przymierzyłem też przełączniki. O tyle jak lewe mam nowe, to niestety prawe mam tylko używane. Będę musiał odświeżyć oba, bo żeby wiadomo były jednakowe. Próbowałem kiedyś to robić proszkowo lakierować, ale była ta warstwa trochę zbyt gruba i te przełączniki nie do końca chciały później się dać złożyć i pasować i działać. Więc gdzieś tam pryśniemy jakimś lakierem takim z puszki.
Tak samo ten, żeby były jednolite. E, przymierzyłem też sobie tą gumę tutaj współczesną, która jest troszkę chyba krótsza nawet od tej oryginalnej. No, ciutka jest krótsza. To jej plus jest taki, że jest, jest miękka i nie powoduje odcisków później, jak się jeździ. E, to taki wiejski tuning, już taki naprawdę z wiochy, takiej totalnej. Myślę, że nie, może niekoniecznie te będą założone, ale na pewno coś współczesnego. Raczej nie będziemy szli w ten oryginalny szajs. Wiadomo, dojdą linki, dojdą wtedy te jeszcze tutaj harmonijeczki na lineczki. Też będę miał oczywiście oryginały, nówki, więc fajnie. Myślę, że jest nieźle. Myślę, że jest dobrze. Myślę, że też i wygląda lepiej z tą kierownicą. Chociaż faktycznie wydaje mi się, że ta kierownica może być teraz troszkę przyniska. No ale trudno, będziemy myśleli, co z tym zrobić, jak się okaże, że jest zbyt niska. Trzeba będzie też wymierzyć te uchwyty do kierunkowskazów, te rurki i dać to w końcu do dorobienia, bo tego też brakuje. No i przyjdą ocenki, to będziemy działali z elektryką i tak dalej. No nic, to było tyle. Dzięki wielkie, trzymajcie się, do następnego razu, cześć, do zobaczenia. Pozdro.